Hej, hej, witajcie w kolejnym odcinku mojego autorskiego wyzwania Lodowe Dziedzictwo Challenge. Jak widzicie na wstępie, ten domek troszkę nam się powiększył. Na dachu miałam takie marzenie dodać tutaj taki świetlik, można powiedzieć, dlatego on tutaj powstał. Powiększył nam się bardziej ten domek w szerokość niż w długość, dlatego tutaj mamy większą sypialnię, łazienkę, kuchnię. No i tutaj mamy takie biuro. Tutaj jest miejsce na komputer dla naszego Quentina, no ale jeszcze go nie mamy, bo fundusze nam na to nie pozwalają. Ale spokojnie, nasi simowie idą dzisiaj do pracy obydwoje, także myślę, że dużo pieniędzy dzisiaj przyniosą. Jak widzicie, dodałam stroje naszej Kryształ. Jeden prezentuje się tak. No i tak jak mówiłam, zastanawiałam się nad tym, ale awansowałam naszego Quentina na poziom trzeci. Myślę, że nie jest to jakieś wielkie oszukanie, no bo mimo wszystko przez te wszystkie dni, kiedy nasza Kryształ pracowała, on też no gdzieś tam pracował. Także myślę, że jest jak najbardziej wszystko dobrze. Oboje idą na 10. godzinę do pracy i wracają o 19. Jak widzicie, Quentin no nie ma jeszcze tej umiejętności programowania na trzecim poziomie, w ogóle nie ma zaczętej, ale myślę, że jak przyniosą troszkę pieniążków, to jak najbardziej no można kupić później mu jakiś tam komputer. Mamy 7. poziom umiejętności nauk kosmicznych, także nasza Kryształ tutaj cały czas do przodu z budowaniem tej wielkiej rakiety. No a nasz Quentin, co ty będziesz robić? Nie masz komputera. Wiesz co, może pomóż jej jakoś? Mam nadzieję, że we dwójkę szybciej im pójdzie ta budowa. Mamy jeszcze dużo czasu, zanim pójdą właśnie do pracy. Dlatego jak najbardziej mogą sobie tutaj pobudować te niecałe 2 godziny. No i mamy kolejną część naszej rakiety. Brakuje chyba tylko tutaj tego czubka, także jesteśmy coraz bliżej. Okej, dostaliśmy telefon od Becky i ona tutaj pisze, że hej Kryształ, Wolfgang <laughs> zaprosi mnie na randkę. Co mam robić? My się z nią tak jakoś bardzo nie kolegujemy, także myślę, że musisz samodzielnie podjąć decyzję jak najbardziej. Nie mówiłam jeszcze, ale Kryształ dzisiaj idzie sama do pracy. Tak samo nasz Quentin. Niedużo brakło do awansu. Jak widzicie, mam tutaj straszną burzę. Także uciekajcie wszyscy do środka. Weź sobie prysznic, ty sobie skorzystaj. Bo mam pewien plan na dzisiaj. Co ty robisz, Quentin? Aha, parasol ci się zbagował. Bo mam dzisiaj pewien plan. Ta pogoda trochę mi popsuła, ale myślę, że jakoś to nadrobimy. Quentin zaprosił naszą Kryształ do takiej pięknej, może nie z zewnątrz, restauracji. Jesteśmy aktualnie w San Myshuno, jak widzicie. Tutaj na szczęście nie pada. Nasi simowie siedzą sobie właśnie tutaj w takim miejscu.
Zamów do stolika. No i myślę, że tutaj coś zamówimy takiego wyjątkowego, bo jak widzicie, mamy tutaj menu molekularne. Myślę, że nasza Kryształ zamówiłaby coś takiego. Bardzo fajnie to wygląda. A Quentin, Quentinie, co ty możesz zamówić? To mi w oko wpadło, więc zamów sobie to. I myślę, że do picia zamówimy sobie jakieś wino. Może jakieś takie, coś takiego zamówimy sobie. Przyszła do nas kelnerka, także już zamawiamy sobie tutaj.
Stephanie.
Czy to jest Luna?
Rinshu.
Tak, to jest Luna.
It's Shoop.
Jak tam Kaleb, Luna? <laughs> Damy tutaj romantyczne może flirtuj.
Oh, Gosha.
O, pochwal jej wygląd, bo ma taką piękną niebieską sukienkę, jak widzicie.
Ibada wig ob.
Vadish.
Nasz Quentin też ubrany w taki błękitny garnitur. No i dostajemy właśnie posiłek. Pokażcie, jak to wygląda.
Bonnet Robbie.
No, powiem wam, ale jakoś normalna.
Yipsy.
Wygląda to całkiem pięknie. No, jak tam smakuje wam? Chyba tak, popijają sobie.
New.
No, chyba smakuje. Mamy już późną godzinę, ale to nic, bo mamy piątek i oni chyba nie idą tak. Ona nie idzie i on też nie idzie do pracy, także mogą sobie dzisiaj trochę posiedzieć. Quentin właśnie zjadł, zapłacił rachunek.
Sue. Dekdan. Drumis.
Myślę, że chodź tutaj jeszcze do niej, daj jej buziaka.
Huh.
Jak widzieliście, nasi simowie zaręczyli się i tutaj jeszcze przed domem coś sobie robią i myślę, że możecie sobie zrobić jeszcze bara-bara. O, <gasps> nie, Quentin, nie!
Parsi Robbery.
O nie, zaraz po zaręczynach. Uciekaj do domu, chłopie. <laughs> O nie. No miało być barabara, ale myślę, że dobra, idźcie spać, bo jesteście zmęczeni. Barabara zrobimy rano. Mamy sobotę. No nasi simowie są szczęśliwi, bo jak widzieliście, były zaręczyny. Quentin, idź się wykąp. <laughs> Nie było barabara na koniec dnia, ale myślę, że mogą sobie tutaj jeszcze coś poflirtować. I myślę, że możecie sobie zrobić barabara pod prysznicem. Są już zaręczeni, także nie widzę problemu.
Wuni Yabu.
Oni sobie robią tutaj barabara, a my idziemy im coś znaleźć na śniadanie.
Oh, Yaba.
Ale Kryształ nabrudziła tutaj, weź sobie Quentin porcję. Jak widzicie, to jest kolejny nowy strój naszej Kryształ. Tak się on prezentuje. Jak możecie zauważyć, Kryształ ma już tutaj na wystroju codziennym pierścionek zaręczynowy. Jakby nie było, minęło już sporo czasu. Popatrzcie, zostało nam zaledwie 7 dni. Nie, Kaleb, nie będziemy do ciebie przychodzić, bo nasza Kryształ mimo wszystko idzie sobie tutaj jeszcze Przyjmij sobie na własność i idziesz budować rakietę. Myślę, że Quentin tutaj wyczyści to, co robiłaś, no bo jedno myje, drugie gotuje, tak? <laughs> Taka zasada. Więc on sobie tutaj to wyczyści i myślę, że pójdzie jej troszkę pomóc. Znowu zaczął padać deszcz, zrobiło się pochmurnie. <gasps> I mamy to, patrzcie, mamy zrobioną rakietę. Super, patrzcie, jak to fajnie wygląda. Oboje skończyli, ale myślę, że będziemy uciekać do domku. Kryształ ma już 8. poziom logiki, także już niedługo wejdzie na 10. Quentin, dołącz do Kryształ i będziecie tutaj razem spędzać sobie czas. No, za niedługo będziemy właśnie planować ślub, także no, będzie się coraz więcej działo, no bo jak ślub, to zaraz będą dzieci.
Steve Tarso Denoy.
No bo już niedużo czasu nam zostało tak naprawdę, aż oni są tacy młodzi.
Easy.
Dlatego też jeszcze nie kupiłam komputera dla Quentina, bo mamy 2000, a chcę zorganizować taki mały ślub.
Bumbraza? Yib.
Czy można powiedzieć, że Quentin docenia to, co powszednie i lubi pogawędki? No można powiedzieć, że Quentin lubi pogawędki.
Arnog.
Dużo rozmawia z naszą Kryształ, także mieliśmy gdzieś wyjść, ale ta pogoda jest tak kiepska, tak nam nie pomaga w życiu, że no nie będziemy chyba nigdzie wychodzić.
Great Wurzen. Rito.
Sypialnia, jak widzicie, jeszcze w ogóle niedokończona. Żaden pokój tak naprawdę nie jest dokończony, bo mam w planie powiększyć jeszcze ten dom, to nie będzie taki mały.
Gentil Shopa?
Musimy jeszcze wystrzelić lub ulepszyć rakietę 5 razy.
Omaku Mafen. Yimple Sweat?
I ile my tych pieniędzy potrzebujemy, żeby to ulepszyć? No trochę tych pieniędzy nam tutaj trzeba. Rozpoczął się festiwal miłości i myślę, że pójdziemy. Były zaręczyny wczoraj, więc czemu by nie mieli iść na festiwal miłości, tak? Na szczęście tutaj jest bardzo ładna pogoda. No chodźcie, weźmiecie sobie razem herbatę z kwiatu wiśni. No nalejcie sobie, powypijajcie. Niech będzie ten romantyczny nastrój między nimi. I myślę, że możecie się zapytać o aktualny związek.
Maybe Venusu Bosa.
Jedno i drugie.
Grito Narsh.
Oj, Quentin? Widzę, ojej, jaka dziwna przyszłość. Coś lepiej nic nie planuj. O, a my będziemy za niedługo planować ślub. No dobra, a zapytaj ty. Może się pomyliła po prostu. Chodź, Quentin, co tu można jeszcze porobić? Jakieś kwiaty. Chodź, pozbieraj, bo posprzedajemy i będę zysk z tego, także potrzebujemy pieniędzy aktualnie. Zbieramy wszystko. Okej, widzę masaż pleców twojej niedalekiej przyszłości. Nie warto cię słuchać, nic nam konkretnego nie powiedziałaś. Udało nam się tutaj utargować, także kup te produkty, które są przecenione. Co my możemy tu kupić? Myślę, że możemy w sumie tą śnieżną kulę. No i myślę, że tyle, także dużo nie nakupiliśmy.
Jak słodko. Może spróbujemy sobie jakiegoś dania. Idź, Kryształ, do toalety. A ty chodź, zamów jakieś jedzenie. Na co ty byś miał ochotę? Myślę, że to pierwsze danie wygląda całkiem zachęcająco. Ty, Kryształ, idź skorzystać i później sobie zamówisz ramen. No, Quentinie, pokaż, co to masz. Tu jakieś takie zielone coś. Okej, nie wiem, co to jest dokładnie.
Oh. Nom nom nom. Oh.
<laughs> Ciężko jej nabrać. No, pierwszy raz z pałeczkami to nie jest taka prosta sprawa. O, słodziaki. Nie powiecie, że to nie są słodziaki. Pocałuj ją. I okaż oddanie i myślę, że wracamy do domu.
Yazu. <laughs> Bimbus.
Wróciliśmy do domu i dalej mamy burzę, także Quentin, uciekaj tu szybko, żeby cię nie uderzyło drugi raz. Naszych simów jeszcze tutaj trzyma, jak widzicie, ten romantyczny nastrój. Także myślę, że tutaj sobie na spokojnie jeszcze mogą coś porobić. No, dajcie sobie buziaczka. O, no i słodziaki, ja już mówię to od początku. Pochwal jej wygląd. I myślę, że na dobranoc za spokojnie możecie sobie zrobić bara-bara. A ja tu piękną rakietą, ale brzydką pogodą będę się z wami żegnać. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Mam nadzieję, że cieszycie się, że mamy już te zaręczyny. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!